C'est complètement cohérent avec tout ce qu'on propose. C'est la continuité de tout ce qu'on propose, euh, avec nos partenaires.
Można powiedzieć, że to jest wszystko bardzo spójne w stosunku do tego, co dotąd proponujemy, jak naprawdę to się bardzo dobrze w to wszystko wpisuje.
Vous avez compris que que ce soit dans un décodage biologique, que ce soit, euh, du point de vue du tarot,
Niezależnie od tego, czy będzie chodziło o to dekodyfikowanie na poziomie biologicznym, czy też jeśli czy będzie chodziło o tarota,
on va essayer de chercher le conflit et l'origine du conflit.
będziemy starali się tutaj zidentyfikować ten konflikt, jak również zidentyfikować źródło tego konfliktu.
Comme on a fait en décodage bioénergétique, on est parti de la biologie et on est allé vers l'énergétique chinoise pour comprendre la déformation de la trame énergétique.
Tak jak pamiętamy, jak chodzi o kwestie tutaj biologiczne, na początku, tutaj, czy też te bioenergetyczne, zaczęliśmy od tych kwestii biologicznych po to, żeby przejść w kierunku tych jak gdyby kwestii energetycznych związanych z medycyną chińską, żeby zobaczyć, w jaki sposób doszło do jakiegoś takiego przekształcenia, czy też transformacji tej takiej osnowy, można powiedzieć, energetycznej.
Et là, c'est la même chose. On va partir d'un blocage, d'un conflit,
Tu będzie podobnie, wręcz tak samo. Wyjdziemy od blokady, od jakiegoś konfliktu
et on va aller chercher l'élément perturbateur.
i będziemy starali znaleźć się ten element, który jest tym elementem zaburzającym, rozumiem, tę równowagę, czy też funkcjonowanie całego systemu.
On va chercher où se positionne le problème.
Będziemy starali się właśnie znaleźć, lokaliza- zlokalizować po prostu ten problem.
Soit dans le bois, soit dans le feu, soit dans la terre, soit dans le métal, soit dans l'eau.
Bądź w drewnie, bądź w ogniu, bądź w wodzie, bądź w metalu, tak?
Parce que ces cinq éléments, c'est ce qui nous constitue, c'est notre trame énergétique.
Bądź też w ziemi, bo te właśnie pięć elementów stanowią tę naszą osnowę energetyczną, czy też te ramy energetyczne.
Et quand on rencontre un problème, notre trame énergétique est déformée.
I gdy napotykamy na problem, to właśnie ta nasza osnowa energetyczna jest zdeformowana, zniekształcona.
Nos cinq éléments qui étaient dans un état d'équilibre, en harmonie les uns avec les autres, vont être perturbés.
Innymi słowy, będziemy mieli do czynienia z sytuacją, w której te pięć elementów, które wcześniej były w stanie doskonałej równowagi, tutaj będą zakłócone.
Donc, on va aller chercher le nœud pertur-, perturbateur.
Tak więc będziemy starali się znaleźć, gdzie znajduje się ten węzeł, jak gdyby zakłócający, to ogniwo zakłócające.
C'est comme si on faisait un nettoyage.
To jest tak samo, jakbyśmy powiedzmy robili porządki.
On va euh, symboliser euh, notre corps par une grande maison.
Będziemy starali się sobie przedstawić nasze ciało y, jako wielki dom.
Et on va imaginer que cette maison est composée de cinq pièces.
Będziemy starali się sobie też wyobrazić, że ten dom jest złożony z pięciu pomieszczeń.
Et je ne peux pas nettoyer les cinq pièces en même temps. C'est une pièce après l'autre.
I oczywiście chodzi tu w tym wszystkim o to, że nie mogę jednocześnie wszystkich tych pięciu pokoi czy też pomieszczeń porządkować, sprzątać. Muszę postępować chronologicznie, pomieszczenie po pomieszczeniu.
Alors, je vais interroger, je vais dire, OK, est-ce que c'est ma pièce euh, bois qu'il faut que j'aille nettoyer? Est-ce que c'est la pièce feu?
Tak.
Est-ce que c'est la pièce terre? Est-ce que c'est la pièce métal? Ou c'est la, est-ce que c'est la pièce eau?
Tak więc będę tutaj starała się zrobić taką analizę, pytając, czy na przykład tym pomieszczeniem, które muszę uporządkować, to jest to pomieszczenie, które jest związane z drewnem, czy też może z ogniem, czy też może z wodą, czy też z ziemią, czy też z metalem. Tak więc tak to będzie po kolei wyglądało.
Et pour ça, on utilisera euh, le tarot. Ça va être une possibilité. Ou pour ceux qui l'ont, le test kinésiologique.
I będziemy tutaj wykorzystywali tarota, to jest jedna z możliwości, a dla tych, którzy tutaj mają to, to także test kinezjologiczny.
Alors, par exemple, je trouve que bah, dans mon problème d'aujourd'hui, que ce soit problème urinaire, que ce soit problème euh, euh, d'acné, que ce soit toutes les maladies que vous, qu'on a rencontrées ce week-end,
I teraz w zależności od tego tutaj, jaki problem będziemy analizowali, na przykład czy to będzie problem związany z funkcjonowaniem dróg moczowych, czy też problem związany powiedzmy na przykład z trądzikiem, będziemy to wszystko jak gdyby brać pod uwagę.
la, la solution sur laquelle je dois me concentrer est une solution bois, c'est-à-dire qu'il faut que je nettoie mon énergie bois.
Na przykład w takich przypadkach, jak mówiłam, będę musiała tutaj szukać tego rozwiązania w obszarze tego żywiołu związanego z drewnem,
Le bois correspond au désir, au projet, au mouvement, à la vision, bien,
bo drewno odpowiada właśnie temu, co jest związane z pragnieniem, z projektem, z jakimś ruchem, z, z jakimś związkiem, czy też powiązaniem, więzią,
au travail, à se sentir vivant.
z pracą nad tym, żeby poczuć się osobą żywą, żyjącą.
Et donc là, ça y est, je sais que c'est le bois qu'il faut que j'aille travailler pour trouver cette solution dans ma vie, pour sauter l'obstacle.
I w takim przypadku wiem konkretnie, że właśnie muszę tutaj popracować nad tą sferą związaną z drewnem, żeby znaleźć to rozwiązanie.
Maintenant, on va aller en profondeur. On va rentrer un peu plus en profondeur, dans, comme dans un système fractal.
Jak już, Dans un système, j'ai pas compris?
Fractal, fractal. C'est la même chose, plus petit.
Fraktal, d'accord. Okej, d'accord. I jak już ustalimy to, co powiedziałam, to będziemy starali się potem to wszystko pogłębiać, analizować w głąb w ramach tego takiego systemu fraktali.
Est-ce que je dois nettoyer la pièce de façon globale, la pièce de ma maison, la pièce bois de ma maison de façon globale, ou est-ce que je dois nettoyer un petit coin?
Innymi słowy, będziemy starali się dociec, czy muszę dokonać tutaj tych porządków w tym, w tym pomieszczeniu związanym właśnie z żywiołem drewna w sposób taki globalny, całościowy, czy też raczej powinnam zająć się tylko na przykład jakimś małym zakątkiem tego pomieszczenia.
Est-ce que, donc ça, ça va être une question. Je peux euh, très bien avoir besoin de nettoyer un coin, donc dans ma pièce bois, un coin bois, un coin feu, un coin terre, un coin métal et un coin eau.
Bo oczywiście to jest jedno z pytań możliwych. Może być też taka sytuacja, że będę musiała sobie zadać pytanie, czy nie powinnam właśnie taką metodą fragmentaryczną, czyli jak gdyby poprzez czyszczenie tych zakątków, jak gdyby zrobić te porządki w każdym z tych pomieszczeń odwołujących się do tych pięciu żywiołów, na przykład zakątek w pomieszczeniu związanym z drewnem, kolejny zakątek w pomieszczeniu związanym z ogniem, a następnie z wodą, z ziemią i z metalem, prawda?
Et là, en fait, je vais tomber sur des remèdes homéopathiques qui vont m'éclairer, un peu comme ce qu'on a fait là avec les fleurs de Bach.
I wtedy jak gdyby będę mogła tutaj dobrać te odpowiednie rozwiązania homeopatyczne, które gdzieś tutaj rzucą mi światło na całą sytuację, podobnie jak to mieliśmy w przypadku tych kwiatów Bacha.
Chaque groupe de remèdes homéopathiques qui est lié à un coin
Po prostu każda grupa z tych środków homeopatycznych, które są związane z takim lub innym zakątkiem,
sont réunis par un conflit. Alors, un conflit bois-bois, un conflit bois-feu, un conflit bois-terre, un conflit bois-métal et un conflit bois-eau.
są, są gdzieś powiązane z jakimś, powiedzmy, takim konfliktem, na przykład w taki sposób, można powiedzieć, binarny, na przykład yy, drewno, ogień, drewno, woda, yy, metal, woda i tak dalej, i tak dalej.
Et chaque petit coin va parler euh, d'un sujet précis. Par exemple, bois-bois, ça veut dire immobilité, ça veut dire désir contre désir, ça veut dire euh, doute, et ça veut dire irrespect.
Na przykład tutaj będą takie, potem z tego wynikały ujęcia, że na przykład gdy będziemy mieli konfigurację drewno-drewno, to będziemy mogli tutaj zdiagnozować, że chodzi na przykład o problem związany z jakąś nieruchomością, z przeciwstawieniem się sobie dwóch na przykład pragnień, tego rodzaju tutaj tematy.
Et ensuite, la lecture de ces remèdes homéopathiques va faire ressortir et les conflits du présent et les mémoires familiales.
I następnie tutaj lektura tych wszystkich komponentów pozwoli nam tutaj ustalić, jak wyglądały kwestie konfliktów rodzinnych, jak również um, conflit familial, c'est ça? Et quoi d'autre c'était?
Conflit euh, de la généalogie et conflit que je suis en train de vivre dans l'instant en lien avec la généalogie.
D'accord. Czyli zarówno z jednej strony te konflikty takie jak gdyby wpisujące się w tę pamięć genealogiczną, jak rozumiem, rodziny, jak i te, które są jak gdyby związane z tym obecnym momentem.
C'est un véritable nettoyage de la maison et c'est aller, c'est comme un, comment dire, c'est comme euh, mener une enquête. Voilà. Je mène une enquête
Można to przyrównać to nie tylko do takiego jak gdyby porządkowania domu, ale także do prowadzenia śledztwa w pewnym sensie.
et euh, je vais interroger le corps pour savoir ce dont j'ai besoin et, et pour me libérer des mémoires familiales et pour me libérer euh, de, des obstacles qui se mettent sur mon chemin.
I tutaj będę starała się jak gdyby zadawać pytania swojemu własnemu ciału w celu rozpoznania, jakie są te autentyczne jego potrzeby, po to, żeby się uwolnić od tego, jak rozumiem, co mnie ogranicza w zakresie tej naszej pamięci rodzinnej, we wszelkich tych innych aspektach, tak żeby wypracować odpowiednie rozwiązanie.
Donc, vous comprenez bien qu'un conflit bois-bois ne va pas parler de la même chose qu'un conflit bois-feu.
Bo sami Państwo sobie zdają doskonale z tego sprawę, że na przykład taki konflikt na linii drewno-drewno nie będzie tutaj miał takich samych implikacji, jak chociażby taki konflikt na przykład drewno-ogień, prawda? I tak dalej, i tak dalej.
Bois-bois, c'est une opposition, c'est une contradiction, colère contre colère.
Bo gdy mamy na przykład ten konflikt natury drewno-drewno, to wtedy oczywiście chodzi o taką opozycję, gdzie na przykład są sobie przeciwstawione dwa rodzaje gniewu, gniew kontra inny gniew.
Donc, le groupe de remèdes bois-bois, ils vont parler de ce conflit bois-bois, de cet immobilisme,
Tak więc tutaj te, ta grupa tych remediów, które będą związana z tą właśnie konfiguracją, czyli drewno-drewno w tej opozycji, będą tutaj nas nakierunkowały, czy też ukierunkowywały w stronę na przykład tego wszystkiego, co jest związane z nieruchomością,
de cette impuissance d'action, de cette frustration.
z pewnego rodzaju niemocą w podejmowaniu działania, z pewnego rodzaju frustracją.
Et un conflit bois-feu, c'est j'ai une idée, j'ai un désir, mais j'arrive pas à accéder à la joie, à le réaliser, au partage, comme on avait vu avec la jeune femme dont le mari est alcoolique.
A z kolei na przykład taki konflikt na linii drewno-ogień, to będzie nas tutaj kierował w stronę takiej sytuacji, gdzie będziemy na przykład mieli jakiś pomysł, mieli jakieś konkretne tutaj zapatrywanie na to, co można zrobić, ale nie będziemy mogli przejść do czynu. Będziemy w takiej postawie, jak rozumiem, zablokowania, tak jak ta pani, która nam opowiadała o sytuacji, w której żyje ze swoim mężem, który jest tutaj alko- alkoholikiem.
Donc là, c'était le conflit bois-feu, c'est je dois identifier mes désirs pour pouvoir les réaliser.
Tak więc w tym konflikcie na linii drewno-ogień będę musiał w stanie jak gdyby odpowiednio zidentyfikować moje pragnienia, moje potrzeby i być w stanie również je zrealizować.
Et ensuite, on va encore plus en profondeur. Et là, on aura un choix de trois remèdes homéopathiques
Potem będziemy jeszcze bardziej pogłębiali tę analizę i na przykład dojdziemy do takiego stanu rzeczy, gdzie będziemy musieli wybrać pomiędzy trzema na przykład jakimiś środkami homeopatycznymi,
qui, de façon subtile, auront des singularités,
które będą się jakimiś tam drobnymi, subtelnymi szczegółami różniły,
parleront d'une histoire différente, car ils ont des lettres différentes et donc une vibration différente.
które będą miały też inną historię, a także inne litery i inne wibracje.
Et pour, et on apprendra donc au, au, au cours avancé d'homéopathie à décoder le nom euh, des remèdes homéopathiques. Mais ça, c'est dans un deuxième temps.
I tutaj w tym takim docelowym drugim etapie tego kursu zaawansowanego poświęconego zagadnieniom homeopatii będziemy oczekiwali, żeby jego uczestnicy wypowiedzieli się prawidłowo na temat tego, w jaki sposób tutaj dekodujemy nazwy tych środków homeopatycznych, tych, tych remediów homeopatycznych, żeby umieli je wskazać. Ale to, jak mówię, to będzie taki już drugi etap.
Donc, l'idée, c'est de mettre en lumière les conflits, de les comprendre et de les solutionner en rééquilibrant eh ben, notre trame énergétique pour pouvoir avancer euh, sur notre chemin.
Tak więc chodziło tu będzie generalnie o to, żeby rzucić światło na nasze problemy, na to wszystko, co nas trapi i nurtuje, tak aby potem odpowiednio te wszystkie elementy składające się na daną konfigurację zrównoważyć, tak aby ostatecznie też spowodować przywrócenie tej naszej osnowy energetycznej do stanu normalności, do stanu takiego, w jakim ona powinna się znajdować.
Donc, les remèdes homéopathiques, l'homéopathie que j'utilise, euh, l'homéopathie geste, c'est pas pour travailler sur des symptômes physiques, mais c'est pour travailler sur des mémoires généalogiques et pour travailler sur euh, ben, l'être et non pas le paraître.
I teraz to, co jest tutaj istotne, to to, że w ramach tej, tych środków homeopatycznych wynikających z tego naszego programu Gest, tu będzie chodziło o to, żeby jak gdyby nie tyle koncentrować się na samym systemie fizycznym, ile raczej na pamięci, na tym, co jest związane z byciem, a nie tylko z wyglądaniem na taki czy inny byt, na tym, co rzeczywiście jest związane z tym, z tym byciem, a nie z pozorami.
C'est comme un point d'acupuncture. Vous avez des points d'acupuncture bois-bois, des points d'acupuncture bois-feu, bois-terre, euh, terre-feu. Et là, c'est la même chose. L'idée, c'est de réinformer l'individu pour qu'il puisse retrou- se retrouver en harmonie dans son corps et dans son environnement.
Tak więc tu będzie chodziło mniej więcej tak samo jak w akupunkturze, gdzie mamy też odwołanie się do tych konfiguracji typu drewno, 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 ogień i tak dalej, żeby jak gdyby na nowo poinformować osobę, żeby się umiała w tej nowej sytuacji odnaleźć i po prostu zacząć normalnie funkcjonować, jak rozumiem.
Je dirais que c'est un petit peu comme euh, euh, enlever des couches et des couches pour, pour euh, se mettre à nu et aller à la rencontre de son être à l'intérieur. Enlever toutes ces couches de paraître.
Będzie to mniej więcej polegało na takiej zasadzie, jak gdybyśmy powiedzmy zbierali czy też zrywali kolejne warstwy jedna po drugiej, które jak dotąd skrywały to, co jest najbardziej istotne, tak aby dojść do tego momentu, w którym obnażymy istotę rzeczy i będziemy mogli w końcu tutaj ten jak gdyby pożądany stan rzeczy osiągnąć, prawda?